Witam najmłodszych gitarzystów i gitarzystki. W tym tygodniu nowa lekcja. Dzisiaj nauczymy się piosenki Jadą, jadą misie. Za oknem wiosna. Zaczniemy od, od akordów i od bicia. Bicie tak zwane trójkowe. Raz, dwa i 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 raz, dwa i. Czyli bicie już mamy. Teraz akordy. C-dur. Jadą, jadą misie, hop, siup, tra la la, śmieją im się pysie, siapa la la la. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu, przyjechały do boru, narobiły rumoru. Jak zapewne zauważyliście, pojawił się nowy akord. Akord bardzo trudny, barowy. Będzie to pierwszy barowy akord, jaki poznacie. F-dur. Budujemy go w ten sposób. Pierwszy palec na pierwszym polu przyciska nam wszystkie struny. Drugi palec, drugie pole, struna trzecia. Trzeci i czwarty palec, trzecie pole, struna czwarta i piąta. F-dur. I w naszym rytmie tylko powoli, tak? To jest akord F-dur i musicie się go nauczyć. Trudny do złapania, ale wszystko jest przed nami. Jeżeli się nauczycie tego akordu, zagracie piosenkę Jadą misie, a na następnej lekcji pokażę Wam melodię. Miłego ćwiczenia, miłej wiosny. Do widzenia.